Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobię na prośbę jednego z kolegów krótki film o tym, jak operować dźwigiem budowlanym. A więc to jest taki bardzo już stary dźwig, ale jary. Niektórzy uważają, że jeden z najlepszych, jakie w ogóle są do tej pory. Tutaj go włączamy. Idziemy z drugiej strony. Nie każdy dźwig jest taki sam. To jest akurat Liebherr. Oda? Nie. Jak on się nazywa? Liebherr. To są jego symbole. Dokładnie co to jest za dźwig. Jakby kogoś interesowało. Tutaj zwalniamy hamulec. Po pracy zawsze jak wyłączamy dźwig, musimy tutaj tą klapkę znowu założyć, żeby po prostu nie był na hamulcu, bo to jest, teraz nie jest na hamulcu, teraz ma hamulec. Chodzi o to, żeby poruszał się z wiatrem. Jak wiatr wieje, on wtedy idzie z kierunkiem wiatru. Bo gdyby nie poszedł z kierunkiem wiatru, to by się przewrócił. I to o tym nie wolno zapomnieć nigdy. To jest bardzo ważna sprawa. Teraz przechodzimy dalej. Żeby operować dźwigiem, jak ktoś nigdy nie operował, stanąć do dźwigu plecami. Wtedy będzie łatwiej nam operować. Zaraz powiem dlaczego. I tak, tutaj jest przycisk, ten przycisk wyciągamy. Mogę go pokazać z każdej strony, żeby było wiadomo, o co chodzi. To jest bateria, którą najlepiej codziennie wymienić na naładowaną. To jest ten przełącznik. Mam nadzieję, że to wszystko opowiem <laughs> jak należy. Dobra, wyciągamy ten czerwony. Tu się go włącza. Naciskamy raz i naciskamy dwa razy szybko, raz i dwa. I czekamy, aż się zapali tutaj nam zielona lampeczka. Zapaliła się i jeszcze raz naciskamy. I wtedy jest dźwig włączony. Tym się poruszamy do przodu, do tyłu, w lewo, w prawo. Najlepiej stanąć tyłem do tego dźwigu. Wtedy wiadomo, która jest lewa, która prawa strona. A tym opuszczamy lub podnosimy. Tutaj więcej nic nie działa. W lewo, w prawo nic nie działa, tylko do przodu opada nam lina, idzie nam w dół. Do siebie lina idzie do góry. Wiadomo, jak jest jakieś inne firmy dźwig, no to będzie on inaczej działał. Może być trochę inaczej, ale jest raczej bardzo podobnie. I te nowe dźwigi na przykład mają to w sobie, że od razu hamują. Jest to denerwujące.
Jak dla mnie. Nie wiem, jak tam inni uważają. Ale to jest stary dźwig, najłatwiej nią operować. Na przykład jeśli zaczepisz obciążenie i puścisz go, żeby on po prostu sam, jeśli zaczepimy na przykład paletę na przykład z bloczkami i popuścimy hamulec, to on sam się wypionuje do tego ciężaru. Wtedy trzeba tylko podjechać odpowiednio do przodu i do tyłu. A tak powinien, o ile jeszcze nie ma wiatru. Jeśli nie ma wiatru, łatwiej się operuje i jeśli jest ktoś początkujący, to lepiej niech przy dużym wietrze w ogóle się nie zabiera do tego, bo może się tylko nabawić kłopotów. Może pokażę jeszcze, jak to wygląda. I teraz zrobimy tak, żeby było widać. Czyli co jest do przodu? Do przodu, do tyłu i w lewo. To może tak pokażę. Dźwig jedzie w lewo, tak jak pokazałem wcześniej. Uspokajamy go i dopiero lecimy powolutku w prawo. I tym do przodu opuszczamy, do tyłu idzie nam do góry lina. Aha, i są jeszcze trzy biegi opuszczania, to jest też ważne. Zaczynamy powolutku, drugi bieg, trzeci bieg. Jeśli mamy duże obciążenie i jesteśmy na końcu dźwigu z obciążeniem, to robimy to oczywiście bardzo powoli, na pierwszym biegu, jeśli jest duże obciążenie. Jeśli jest za duże obciążenie, dźwig w ogóle nie podniesie tego ciężaru i się automatycznie nie wyłączy się, ale nie podniesie po prostu automatycznie. Jest to zabezpieczenie po to, żeby się nie przewrócił. Co mógł tutaj jeszcze dodać? Może jeszcze raz zrobimy wszystko po kolei, żeby było wiadomo. Aha, jeszcze jest taka ciekawostka. Podobno jeśli wyjedziemy liną na sam koniec i ktoś stanie na końcu, opuści tą linę, to można tak dźwig rozbujać, że się przewróci. Tak słyszałem, nie wiem, czy to prawda. Jak ktoś wie coś na ten temat, to niech może powie, napisze w komentarzach, czy to prawda. Czy dźwig można przewrócić? Jeden człowiek może dźwig przewrócić, rozkołysując go. Bo tak słyszałem, że jest taka możliwość. Może jakiś silny, ciężki facet dałby radę. Typu Pudzian.
Dobra, to jeszcze raz robimy. Wyciągamy pierw ten przycisk. Tutaj naciskamy, zaraz założę, żeby to było widać. Jeszcze raz go wyłączę. Tak się go też wyłącza. Ten przycisk się wciska, jest włączony. Wyciągam przycisk. Naciskam raz i naciskam teraz dwa razy, raz i dwa. Aż się zapali czy zielona lampeczka. I wtedy jeszcze raz on tam pyknie sobie przy tej skrzynce elektrycznej. To słychać. Na filmie pewnie tego nie słychać. No i już jest uruchomiony. I mówię w lewo, w prawo. Ten to teraz miesza. Do przodu, do tyłu, do przodu lina opada w dół, do tyłu lina idzie do góry. No i wyłączamy go na wieczór. Zawsze nie ma opcji, żeby go zapomnieć. Nie możemy po prostu o tym zapomnieć. Że go po prostu zwolnić mu hamulec. Bo on w tym momencie, jak jest włączony, jest włączony hamulec. Jak naciągniemy tą zakładkę tam, wtedy hamulec jest zwolniony i on się obraca w kierunku wiatru. To jest właśnie zabezpieczenie, że on się po prostu nam nie przewróci. No i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o... No naprawdę trzeba uważać, najlepiej wyłączać ten dźwig, trzeba uważać na linie energetyczne, jak tutaj mamy. Można naprawdę narobić dużo bigosu, jak ktoś nie uważa. Szczególnie początkujący muszą uważać. Trzeba to najlepiej gdzieś się uczyć na takiej budowie, gdzie najlepiej nie ma dookoła budynków i można się tym pierw tak naprawdę pobawić, a dopiero później zacząć coś robić, żeby się nie porobiło. No, myślę, że pomogłem. Jeśli pomogłem, łapka w górę, wciśnij też dzwonek subskrypcji i zapraszam do oglądania kolejnego filmu. Cześć, do zobaczenia, do usłyszenia.